Hej, Miranda! Idealny dzień na spacer, prawda? Ha? Czy coś nie tak? O czymś zapomniałaś? Nie możesz mi powiedzieć? Hmm, to jeszcze bardziej mnie intryguje.
Oh. Oh?
Cześć, Maverick! Miranda potrzebuje twojej pomocy.
Hmm.
Chciałaby zorganizować poszukiwanie skarbów na Dzień Ojca.
Hmm?
Myślisz, że moglibyśmy zebrać paczkę Monster Trucków?
Ha.
Zostań tutaj, niebawem wrócimy, Miranda. Hej, Miranda, a czemu właściwie chcesz to zorganizować na Dzień Ojca? To sekret? Nie mam pojęcia, co to może być.
Oh?
Czego szukasz, Maverick? Szukasz Martiego, Milo i Mitcha?
Ha.
Hm, to brzmi nieźle.
Mm. Oh. Hmm? Oh? Wow.
Uwaga, moi drodzy, Miranda ma dla was zadanie. Musicie odnaleźć wędkę, piłkę do nogi i teleskop. Hmm, a o czym jest ta dyskusja? O co chodzi z tymi wszystkimi tajemnicami dzisiaj?
Aha.
Jesteście gotowi?
Aha.
Okej, czas rozpocząć przygodę!
Mm. Wow. Aha. Hmm. You.
Hej Maverick, czy możesz mi coś wytłumaczyć?
Uh-huh. Oh.
Czemu bierzesz udział w tym poszukiwaniu? Ale czemu nie możesz powiedzieć?
You.
Marty, czy możesz mi powiedzieć, dlaczego zbierasz te wszystkie przedmioty? Jeszcze więcej sekretów? Hmm. Hej chłopaki, czemu to robicie? A, niech to.
Wow. Wow. Mm.
Okej, teraz wszystko włóżcie do tej skrzyni. To wszystko dla mnie? A więc to była ta tajemnica. To są prezenty na Dzień Ojca?
You.
Wasz pomysł był genialny. Uwielbiam takie przedmioty. Wielkie dzięki, przyjaciele. Hmm, z czym by tu się pobawić najpierw? Z teleskopem? A może z wędką? A może... Doskonale! Boisko naszego miasta Monster Trucków jest już prawie gotowe. Max? Czy coś nie tak? O mój Boże! To jest meteoryt!
Uff, chłopaki, mogliście nim oberwać. Ależ on zrobił wielką dziurę w ziemi.
Anbo bibi lili mali babo.
Milo, Mitch, uważajcie! Zaraz tam wpadniecie do środka.
Malapa?
Ah.
O, o. O nie! Milo, Mitch!
Oh,
Lepiej zawiadommy Mavericka. Musimy uratować Milo i Mitcha z tej dziury.
Makirahu.
Hej, Maverick, przygotowujesz się na obserwację meteorów dzisiejszego wieczora? Hmm, zgadnij co? Meteoryty już spadły. Dwa meteoryty spadły na nasze boisko do piłki nożnej przed chwilą. A Milo i Mitch wpadli do dziury, którą zrobiły te meteoryty.
Oh.
Chyba będziemy potrzebować największego pojazdu w naszym mieście Monster Trucku.
Banana, banana, banana.
Mike, dwa meteoryty spadły na nasze boisko.
Aha.
A przecież dzisiaj mamy wielki mecz. Czy możesz nam pomóc? Chłopaki, chłopaki, uspokójcie się. Teraz nie czas na kłótnie. Wasi przyjaciele przyjechali was wyciągnąć. Okej, Mike, zaczynaj. O, o, chyba potężna siła Mike'a tutaj nie wystarczy. Masz jakiś inny pomysł, Maverick? Mike, pojedź do Mavericka, on będzie cię potrzebował.
Malibu.
Nieźle, kowboju. Okej, teraz ciągnij!
Badi Badra.
Dobry pomysł, Max. Pomóż Mike'owi pociągnąć tą linę. O kurczę, jest trudniej niż się spodziewałem.
Mama ba.
Masz rację, Mike. Potrzebujemy jeszcze więcej pomocy. Inaczej nici z naszych prób wyciągnięcia Milo i Mitcha.
Yuhi. Hey. Whoa.
Hej, przyjaciele, przepraszam, że muszę wam przerwać, ale potrzebujemy was na naszym boisku do piłki.
Oh. Whoa. See.
Już dobrze, przyjaciele, sprowadziliśmy więcej pomocy.
Amalawa. Hold on.
Panama.
Mama ba. Hey. Oh.
Ta sytuacja jest beznadziejna.
Amalawa. Nama.
Dobry pomysł, Maverick.
Ah.
Mamy tutaj więcej przyjaciół.
Mama pada.
Poprośmy ich o pomoc.
Mama.
Oh, I want.
Marty, to nie było fair. Może i są mniejsi od ciebie, ale są równie silni jak ty. Musimy wyciągnąć Milo i Mitcha z tego krateru.
Uh-huh.
A następnie Mike dokończy przygotowania do naszego meczu. Gotowi? Trzy, dwa, jeden, ciągniemy! Coś się rusza, Maverick?
Mama.
Nareszcie! Oni się ruszają. Dalej, przyjaciele, nie przestawajcie. Jeszcze tylko trochę.
Mama. Minama.
Maverick, to bez znaczenia, że jesteś najmniejszy.
Didara. Hmm.
Liczy się to, że chcesz pomóc.
Ah. Hey.
Tak jest. Wszyscy razem. Już prawie udało się.
Oh.
Wspaniała praca zespołowa, moi przyjaciele.
Oh.
Coś nie tak, Mike? Mike ma rację. Mamy wciąż dużo pracy do zrobienia. Doskonale! Nasze boisko jest już gotowe.
Hey.
Możemy rozpocząć mistrzostwa! Miłych rozgrywek, moi przyjaciele. I do zobaczenia następnym razem.